Witajcie na kanale Hunter Coins. Dzisiaj piękny park w Oosterhout. Tam Marcinek. A tutaj mamy już pierwszą monetkę. Trochę nieczytelna. tysiąc osiemset trzydzieści dwa. Spoko. Widzimy się przy kolejnym dołku. Kolejny dołeczek. I teraz mamy taką zardzewiałą klamereczkę. Spoko. Lecimy dalej. Z kolejnego dołeczka wypada ciekawa monetka. Elżbieta druga, One Penny, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Spoko, lecimy dalej. Kolejna ciekawa monetka, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty bądź ósmy, trzy pensy, jakiś George'ik. Może lepiej wyjdzie na podsumowaniu. Do następnego. Kolejny dołeczek. I mamy jeden cent tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Spoko, lecimy dalej. Kolejna krągłość. Tym razem kolejny sygnał i tym razem łuseczka. trzydziesty szósty D. Spoko, lecimy dalej. Z kolejnego dołeczka pięćdziesiąt centów dwa tysiące drugi. Lecimy dalej. Tutaj taki stawik, proszę bardzo. Dalej park. A tutaj mamy kolejną monetkę. Tym razem jeden cent Juliana tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Bawimy się dalej. Kolejny dołeczek. I mamy dziesięć centów współczesne. Który rok? dwa tysiące drugi. Lecimy dalej. I mamy kolejny dołeczek. I teraz wpada pięć centów Juliana tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Lecimy dalej. Kolejny ciekawy sygnał.
O, tym razem coś starszego. Zobaczymy to lepiej na podsumowaniu. Lecimy dalej. Kolejna monetka. Tym razem pięć centów. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. I wpada dwójeczka. Super. Lecimy dalej. Kolejna krągłość. Tym razem pięć centów Beatrix. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. Kolejny dołeczek, już widzimy rancik. Tym razem dwadzieścia centów z dwa tysiące drugiego. Lecimy dalej. I mamy kolejną krągłość. Tym razem pięć centów sześćdziesiąty trzeci. Lecimy dalej. Już się ładnie świeci w dołeczku. Kolejne dziesięć centów, tym razem dwa tysiące siódmy. Lecimy dalej. Kolejny ciekawszy sygnał. I mamy dziesięć centów z dwa tysiące piątego. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. I z kolejnego dołeczka pięćdziesiąt centymetrów, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, Belgia. Świetnie, lecimy dalej. Kroki od poprzedniego strzału i mamy dziesięć centów z dwa tysiące drugiego. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. W tle biją dzwony, ale tutaj mamy monetkę. pięć centów Beatrix tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Spoko, lecimy dalej. Kolejny strzał. Tym razem monetka. pięć centów Beatrix tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Widzimy się przy kolejnym dołku. Kolejny dołeczek, już widzimy rancik. Tym razem dwadzieścia centów z dwa tysiące Drugiego. Lecimy dalej. Ostatni strzał. pięć centów. Współczesne, trochę zdezelowane. Widzimy się na podsumowaniu. Krótkie podsumowanie. sześć godzin w terenie. Tak, siedemdziesiąt dwie monetki razem. Ze współczesnych trzynaście osiemdziesiąt, pięć guldenów Beatrix, trzy piąteczki Beatrix, pięć piąteczek Juliana, trzy jedyneczki Juliana, tutaj jeden pens, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, trzy pensy, czterdziesty piąty. Tutaj jeszcze z ciekawszych belgijskie pięćdziesiąt centymetrów, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Tutaj jakiś destruksik, ale widać trochę herb. O, troszkę. Y, tutaj jeszcze dwie łuski, klamerka. No i to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Siema, do następnego.